Witam na kanale Stolarskie Triki z Ameryki. Jak to mówią, jak chcesz coś zrobić szybko i dobrze, to zrób to sam. Mam dla siebie do zrobienia skrzyneczkę taką, która będzie widoczna praktycznie ze wszystkich stron. No może z tyłu nie. Taka po prostu nieduża, z wieczkiem. Zrobię to z płyty i pomimo tego, że jest wiele metod na to, żeby połączyć, czy to na zakładkę, czy <clears throat> na zakładkę na, na lamelo, na domino, na kołki, to ja zrobię to na czterdzieści pięć stopni, dlatego że na czterdzieści pięć stopni połączenie uważam, że jest najbardziej estetyczne i najszybsze dla mnie do zrobienia, dlatego że to jest na formatówce jedno ustawienie i przeciąć wszystko dookoła, rachu ciachu i już pozamiatane. E, także mam elementy już wycięte kilka dni temu, a że dzisiaj wszyscy mają wolne, więc ja postaram się to zrobić i nakręcę coś przy okazji, dlatego że ciągle, pomimo tego, że jest wiele filmów, jest playlista, cięcie i klejenie na czterdzieści pięć stopni. To ciągle ktoś do mnie pisze e-mail, jak jakieś tam właśnie rzeczy pozacinać i jak to pokleić. Normalnie, na taśmy. To jest prosta bardzo rzecz, to możecie się nauczyć tego w godzinę. Trochę praktyki, tylko musicie wiedzieć, co robicie. Także zapraszam. Wiertarkę wielowrzecionową to uważam, że połączenie na czterdzieści pięć stopni na taśmę jest dużo bardziej estetyczne, jeżeli jest to możliwe, dlatego że nie widać krawędziówki. Wiadomo, że z krawędziówką nawet najlepsza to z czasem może, ja nie wierzę, musi, ale może się wyszczypać albo coś odejść. Jak się zrobi to dobrze na czterdzieści pięć stopni, to po prostu pięknie jest zamknięte wszystko i nie ma takich problemów, słoje ze sobą się zgadzają. Mamy już wycięte elementy, potrzebne jest właśnie takie pudełko z nakrywką, czyli tamte małe drzwiczki to będzie e, po prostu wieczko od góry. Spód będzie pewnie jedna czwarta. Tu mam ponarysowywane, że to trzeba nafrezować wcześniej przed zacięciem i tu jest poznaczone, żeby to po prostu gdzie na te czterdzieści pięć zaciąć, żeby się nie pomylić. I jeżeli nafrezujemy wcześniej i potem natniemy, to nie będzie problemu, ale jak natniemy wcześniej, to nafrezowanie tego może nam potem wyszczypać Połączenie będzie brzydkie, jak będzie wyszczypany róg. Także formatówkę odpalę i zrobię może na, na frezarce wcześniej te kanałki. Cięty już kanałek na plecy i oczywiście teraz trzeba to odwrócić i zaciąć tu w tą stronę do dołu czterdzieści pięć stopni. Piła już jest, tarcza już jest pochylona na formatówce. Jest o tym odcinek pod, o numerze dwieście siedemdziesiąt jeden, jak ciąć czterdzieści pięć stopni na pile bez wózka bocznego, czyli nie na formatówce. Oczywiście na formatówce jest dużo łatwiej i jak to robimy? W zależności od tego, jak dużo macie ustawione naddatku, należy ustawić tu tą prowadnicę, przynajmniej cofnąć ją od tarczy, jak ja mam tu jakieś trzy czwarte cala, nie mniej niż pół cala na pewno, bo po prostu jak ten obrzyn tu potem może rzucić i jak on jest za blisko, to yy, no robi się brzydko. Jak on jest dalej, to yy, jest to dużo bezpieczniej. Tak z doświadczenia to wiem. Także nie przysuwać prowadnicy do samej tarczy, tylko cofnąć ją trochę i wtedy reference point, czyli prowadnica jest tu e, punktem odniesienia i dotykamy oczywiście do wózka i jedziemy. I to na formatówce to jest bardzo bezpieczna operacja. Ja mam tu ustawione około mniej niż około jedna szesnasta, czyli to jest trochę więcej chyba jak milimetr. A może mniej nawet jak milimetr. Nie pamiętam, jak to przeliczać na pamięć. Będzie pięknie zacięta. Taka uwaga, osłona jest zdjęta tylko i wyłącznie dla celów filmu, żeby Wam to pokazać, bo jak będzie osłona, to po prostu nie będzie nic widać, nie będę mógł tego, nie mogłem tego nakręcić, a e, tak to po prostu, no widzicie, jak ja to ustawiam i ile tego wziąłem. I wziąłem po prostu, jest ustawione na jedna szesnasta.
Jak we dwoje to się robi, czy we dwóch, to jedna osoba tam z drugiej strony patykiem odrzuca te zżyny. Jeżeli robicie to samemu, to trzeba po prostu zatrzymać, zatrzymać piłę, wyrzucić to i dopiero można jechać dalej. Ja kręcę to z ręki, dlatego to tak może to trząchać trochę. Zapomniałem powiedzieć, że <clears throat> jeżeli klei się, nie klei się, tylko zacina się i nie chcecie, żeby wam na, na końcu wyrwało e, obrzeżówkę, a macie dwa takie same elementy, to składacie po prostu boczki tak, że obrzeżówka do obrzeżówki i zacinacie to razem, tak jak ja tu teraz zaciąłem, i z obu stron, jeżeli to jest po prostu jednakowy ma wymiar i jednakowo, jednakowo obetniecie, czyli ten sam naddatek obetniecie z dwóch stron, no to jest idealnie i musi być idealnie i nie ma, że inaczej. Mamy tu już ułożone, jak to ma być. Oczywiście jak komuś pasuje, żeby słoje były wszystkie wzdłuż, to mogą być wzdłuż, ale to nie ma żadnego znaczenia, dlatego że to połączenie po prostu jest perfekcyjne i jak dobrze to wszystko pozacinacie, to po prostu jest to idealnie ucięte i na krawędziówce, i na, i na powierzchni. Teraz tylko nałożę taśmy. Mimo tego, że pokazywałem to już wiele razy, to pokażę jeszcze raz, aczkolwiek może być różnie, bo mam tu jakieś cienie od belek, ale nieważne. Taśma potrzebna jest taka. Skacza jest najlepsza, bo ona jest trochę rozciągliwa. Więc tak, biorę, przyklejam kawałek jakkolwiek w jednym brzegu, przyklejam kawałek w drugim brzegu, potem opuszczam to na brzeg stołu Just like that. To już mi się trzyma. I teraz tak, jeszcze raz. Przyklejam, naciągam, opuszczam, przyklejam, odrywam. Z drugiego brzegu. Naklejam tu, naciągam, opuszczam, przyklejam, obrywam. I to jest jeden brzeg. I teraz przesuwam to dalej i przykładam teraz tu drugi, długi brzeg. I będę jechał dalej z tym tak samo. Dwa kawałki, żeby było równo. Nie pociągać zbytnio, bo mam to najdzie jedno na drugie. Jak opuścicie to na brzeg, przesuwamy to. O. I to już wisi. Oczywiście jak są duże elementy, to trzeba więcej tych taśm, albo ze dwie osoby. Oczywiście sprawdzić, czy tu się to, czy tu jest równo, bo to jeszcze można na dwóch to troszeczkę włosek po, porównać. No i jedziemy to samo. Jeszcze raz od brzega jednego naciągnąć i tu naciągnąć, opuścić, na drugi opuścić i kciukiem przycisnąć. Dlaczego tak ważne jest to pociąganie? Dlatego, że ta taśma jest rozciągliwa i ona nam dociska do brzega cały czas i ten brzeg jest po prostu idealny. Postaram się Wam z oddali to pokazać, tak więc <clears throat> mamy płytę, czy tam sklejkę, czy korian, czy cokolwiek. Musimy ułożyć to idealnie, przykleić, nie naciągając, bo jeżeli naciągniecie, to Wam wskoczy jedno na drugie i cały misterny plan i wylądował. Także tylko nakleić. Przy większych elementach i nie przy płycie, a przy sklejce to nieraz nakłada się troszkę jedno na drugie odrobinę, to wtedy po prostu jeszcze bardziej ta, ta taśma się rozciąga i bardziej dociska. I teraz tak.
O. Opuszczamy to i jest idealnie tu dociśnięte. Ja przestawię statyw trochę, żebyście, żebyście widzieli. I lewą ręką będę zaklejał. Będzie dla Was lepiej widać. Czyli tak, tu pociągam, opuszczam, opuszczam, kciuk, kciuk, urwać. Naciągnąć, do dołu, kciuk, urwać. To jest najskuteczniejsza metoda, że tu złapać, pociągnąć, opuścić. O, urwało się. No bo to trzeba dość mocno pociągnąć, ale czasami jak zbraknie wyczucia, to się potrafi urwać. No i cała histeria. I teraz trzeba to tylko odwrócić, położyć klej i złożyć. Jak nie ma dwóch osób, no to trzeba chwycić dwa elementy ze sobą, w miarę to możliwe. I po prostu i już. I potem oczywiście sprawdzić, zanim skleicie, czy to Wam się zamyka. No. Po prostu idealnie. Więc trzeba teraz to rozłożyć, położyć klej, poczekać dziesięć minut i zamknąć. Teraz postaram się pokazać, jak klej kładę, ale jedną ręką, więc tak. Kładę na brzegu i tak na środku. Muszę przestać patrzeć przez obiektyw, bo wychodzi to bardzo źle. Ok, tak i tak. I tyle tego jest wystarczające. Co teraz z tym robię? Robię to tak. Zamykam, on mi wyjdzie. Oczywiście to potem wytrę i otwieram. Klej wtedy trzyma, jak go nie ma. I klej zniknął. I wszystkie po kolei tak samo, tak samo robię.
Tyle. Zamknąć, zamknąć, otworzyć, otworzyć i niech on zaschnie, zassie przynajmniej około dziesięciu minut. Oczywiście przygotować mokrą szmatę i taśmę. Jak to zassało, prawie widać, że prawie tego nie ma. Dlaczego trzeba czekać, żeby zassało? Jeżeli to za szybko zamkniecie, czy, czy to drzwiczki, czy jakieś inne rzeczy, to ten klej nie zdąży wejść w materiał, zostaje wyciśnięty, potem na wierzchu go i tak usuniecie i w środku on niewiele trzyma. Jeżeli on wsiąknie w materiał, to on praktycznie nie wychodzi. Zaraz zobaczycie, że on wszystko jest w materiale. Ja potem pokażę Wam to z ręki, dlatego że muszę dealować, żeby mniej więcej e, dało się nagrać coś, a jednocześnie, żebym coś mógł zrobić. Więc tak, pociągnę jedną ręką. Widzicie, klej wychodzi. O. Teraz sprawdzić, czy tu jest idealnie równo. Jest idealnie. I następny brzeg. O. Ja mam nadzieję, że to będzie w kamerze widoczne. Ok. Dociśnięte. Brzegów nie dociskać, potem łatwiej jest to zerwać. On to ma środkiem trzymać, a brzegi to dobrze potem, jak one są właśnie tak odstające trochę. Tu pokażę Wam z ręki. Praktycznie pięknie to kornerki powychodziły. Klej nie powychodził praktycznie. No troszeczkę, widzicie, pomimo tego, że było go tak mało, to jeszcze trochę wyszło. A jak wyszło, to znaczy, że zaciągnął i było go wystarczająco dużo, żeby... O, widzicie? Było go na tyle wystarczająco dużo, że nie potrzeba więcej. A wydawało się, że go w ogóle nie ma tam. Ale to tylko, jak to mówi Amerykanie, optyk illusion. Po zewnętrznej, nie no, pozamykane wszędzie. Nie można ubliżyć, także jest po prostu perfekcyjnie.
Oczywiście jeszcze zanim klej zaschnie, sprawdzić przekątną, bo jeżeli to się robi na tak zwany bat, czyli załóżmy tu na kołki czy na coś, to ta płaszczyzna z tą, jak się ściśnie, ona się bardziej e, pozycjonuje pod kątem prostym. Przy czterdzieści pięć, jeżeli będzie Wam cięło za dużo, trochę albo za mało, moja tnie troszeczkę za dużo, dlatego żeby na klej było miejsce. Ale zawsze to należy sprawdzić, bo można to jeszcze przesunąć. Po prostu idealnie. Także zostawię teraz to, a w zasadzie to odwrócę i zmierzę, zmierzę jeszcze raz przekątną. Perfekt. osiemnaście i pół na dziewięć szesnastka. Ok, teraz utnę plecy. Wspólnymi siłami jakoś zostało to pudełko zrobione. Zaraz zdejmę taśmy. Pod spód założyłem, w zasadzie przykleiłem, bo to jest sklejka nielakierowana, przykleiłem e, klonowe listewki, żeby to stało po prostu. I od zwykłe zawiasy i te blumowskie teleskopy, bo to tak będzie zamykane, o, żeby po prostu strasznie nie tłukło. I powiem Wam tak, gdybym to sam robił bez nakręcania, to zrobiłbym to pewnie w piętnaście minut, no w porywach może w dwadzieścia. Że musiałem przestawiać ten statyw i kamerę i część z ręki, bo nie chciałem się już przestawiać statywu. E, dlatego wyszło to może nie aż tak perfekcyjnie, ale mi się wydaje, że pokazałem, jak te klejenie i cięcie na czterdzieści pięć stopni na, farma, na formatówce zrobić. Przypominam, jak ktoś nie ma formatówki, jest taki odcinek pod numerem dwieście siedemdziesiąt jeden. Wejdźcie i zobaczcie, dlatego że w tym odcinku pokazuję, jak bez formatówki poradzić sobie, poradzić sobie z cięciem na czterdzieści pięć stopni. Ja uważam, że łączenie i cięcie na czterdzieści pięć stopni to jest po prostu Rewelacja, dlatego że jest proste, szybkie, skuteczne i trwałe. A dlaczego trwałe? Bo w Ameryce robi to się od lat siedemdziesiątych, jak taśma została wynaleziona malarska. Ktoś wpadł na ten pomysł i to jest po prostu genialny pomysł. I jeżeli coś jest genialne, to dlaczego tego nie promować? Ja w Polsce pierwszy film to pewnie nakręciłem o tym z, nie wiem, z sześć lat temu już pewnie będzie. Podejrzewam, że za dziesięć lat to już nie będzie w Polsce żadnego stolarza, który nie będzie tego umiał. I dobrze, dlatego że to jest po prostu skuteczna, szybka, genialnie dobrze, dobra metoda. Jest na moim kanale playlista cięcie na czterdzieści pięć stopni i, i klejenie. I ten film też dołączę do tego, ale myślę, że już więcej nie będę nakręcał filmów o tym, dlatego że już są. Myślę, że ten jest nie na tyle zły, czy raczej na tyle dobry, żeby mógł oprzeć się zębo, aby ząb czasu go nie pokonał. Nie wiem, sorry, <laughs> ale łamie mi się czasami język. Zapominam słów, no tak bywa. Aczkolwiek chodzi mi o to, żebyście udostępnili go, ten film na grupach, na, e, czy wśród znajomych, dlatego że może ktoś na to czeka i ktoś jeszcze tego nie zna. A jeżeli widzowie tego nie robią, nie udostępniają, to po prostu ten film ginie i potem ciągle dostaję jakieś e-maile, że jak to zrobić, jak tamto zrobić, a przecież filmy są, tylko tyle, że no to jest taki niszowy kanał, bo mówiłem, głupot tu staram się nie pokazywać. Gdybym pokazywał głupoty, może by to lepiej na kanale mi szło, na YouTubie, a tak to jest jak jest. Anyway, chciałem Was zaprosić na mediapartner dwadzieścia cztery kropka p l i na drewno kropka p l, aby tam nabyć moje książki, albo przynajmniej zostawić komentarz. E, druga sprawa, chciałem Was poprosić o komentarze na kanale, chociaż z trzy kropki, parę liter, dlatego że już zmienił się algorytm i same kropki nie wystarczają, teraz trzeba między tymi kropkami parę liter wrzucić. Także tak jak leci na klawiaturze, będzie wystarczająco dobrze, good enough. Także dzięki za to. Jak zwykle życzę Wam miłego dnia, zdrowia i niech moc będzie z Wami.